W związku z tym, że tak naprawdę od już ładnych kilku, kilkunastu nawet lat mocno się zmieniło to, jak postrzegamy cyfryzację i urzędy. Tak samo chciałem też zapytać, jak zmieni się w najbliższym czasie, jak już zaczął zmieniać się jeden z chyba z ważniejszych systemów dla wszystkich Polaków, którzy poważnie myślą o swoim ubezpieczeniu i swojej przyszłości, czyli PUE ZUS.
Dziękuję bardzo za to pytanie. ZUS się zaczął tak naprawdę zmieniać już od 2012 roku, bo to wtedy właśnie uruchomiliśmy naszą platformę usług elektronicznych i to był na tamten czas pierwszy w pełni działający elektroniczny e-urząd w Polsce. Teraz jeżeli chodzi o rozwój tego rozwiązania, no to idąc z duchem czasu, uruchomiliśmy również aplikacje mobilne. Uruchomiliśmy aplikację mobilną dla osób ubezpieczonych, dla lekarzy, a w tej chwili pracujemy nad aplikacją dla przedsiębiorców i uruchomieniem płatności elektronicznych. Też w najbliższym czasie należy się spodziewać, bo ZUS również idzie z duchem czasu i zamierza wykorzystywać sztuczną inteligencję w procesach obsługi klientów, dlatego też będziemy z tych rozwiązań, na razie się nim przyglądamy, ale zamierzamy właśnie te rozwiązania wykorzystywać do obsługi, czyli do pomocy w przygotowaniu odpowiedzi na zapytania mailowe klientów, do analizy nagranych rozmów głosowych, ale też i w takich procesach back-office'owych, gdzie byśmy się wspierali naszych pracowników analizą dokumentacji.
W tym wszystkim, bo od 2012 roku minęło już 13 lat, jak to wszystko teraz będzie wyglądało, jak to się będzie zmieniało, czy jak dostosowany będzie nowy system pod to, żeby klientowi po prostu było łatwiej? Czy jest to brane pod uwagę? Czy na przykład ważniejsze jest to, żeby mieć wszystko w jednym miejscu, czy ważniejsze jest to, żeby użytkownik wiedział, jak dotrzeć do pewnych informacji albo znalazł miejsce, które go skieruje tam, z kim ma się na przykład porozumieć? Niekoniecznie ze sztuczną inteligencją, może to być z żywym człowiekiem.
Jest ważne jedno i drugie. Usługi, które mamy w tej chwili udostępnione, potwierdzają, że są one wykorzystywane przez naszych klientów. Może tutaj powołam się na statystykę. Ponad 13 milionów mamy już zarejestrowanych profili i dzięki właśnie tej platformie usług elektronicznych no już przekroczyliśmy tą magiczną połowę, a to już więcej dokumentów wpływa do ZUS w postaci elektronicznej niż cyfrowej. 17 milionów w postaci elektronicznej, a 14 milionów w postaci cyfrowej. Także to jest na pewno droga, którą będziemy jeszcze starali się rozwijać. Natomiast no, platforma usług elektronicznych to również nasz system Contact Center. I teraz odpowiadając wprost na pytanie, bardzo nam zależy i przywiązujemy bardzo mocną uwagę do doświadczeń użytkowników, także analizujemy nasz interfejs użytkownika. On będzie w najbliższym czasie zmieniany. Ten projekt realizujemy wspólnie z Ministerstwem Cyfryzacji, Centralnym Ośrodkiem informatyki. Chcemy, aby nasz portal był zarówno przyjazny, ale też i dostosowany swoim interfejsem użytkownika do tych już standardów, które funkcjonują na innych portalach administracji rządowej. Po to, aby obywatel, przechodząc z jednej instytucji publicznej do drugiej, no poruszał się w ten sam sposób, nie czuł się zagubiony i mógł łatwo i sprawnie znaleźć naszą informację. A to, jakie usługi mamy udostępniać, to właśnie podpowiadają nam nasi klienci. Robimy też analizy tych pytań, z którymi się do nas zwracają, czy to drogą mailową, czy poprzez nasz system call center. No i też już powoli dochodzimy do wniosku, że można pewnych pytań na call center unikać, jeżeli się w ten sposób odpowiedni te usługi udostępni i tą drogą zmierzamy. Mamy opracowaną mapę podróży klienta i to jest droga do tego, aby budować usługi coraz bardziej złożone i takich, jakich oczekują nasi przedsiębiorcy i obywatele.
A czy cyfrowy urząd, portal, czy nawet aplikacja będzie w stanie kiedyś zastąpić wizytę w fizycznym urzędzie? Czy te w ogóle być może za 15-20 lat w ogóle znikną z krajobrazu naszego kraju i przeniesiemy się zupełnie w przestrzeń cyfrową, chmurową i nagle się okaże, że wszystko będziemy mogli załatwić bez wychodzenia z domu?
Nie chciałbym aż tak daleko do końca wybiegać, natomiast wyobrażam sobie, że jest to możliwe. Już prawie 90% spraw związanych z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych można załatwić drogą elektroniczną. Myślę, że tym krokiem pośrednim, patrząc też jak się rozwijają inne instytucje zabezpieczenia społecznego na terenie Unii Europejskiej, to sprowadza się to do tego, że no już po prostu kontaktujemy się przez wideorozmowę, czyli nadal mamy jeszcze rozmowę z człowiekiem, ale już nie bezpośrednio w placówce ZUS, tylko z wykorzystaniem środków komunikacji elektronicznej. I nim dojdziemy do tego momentu, o którym pan redaktor wspomniał, to jeszcze na pewno potrzebny jest ten krok pośredni.
Super. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że zmiany w systemie przebiegną szybko i wszyscy będziemy z nich zadowoleni, gdyż myślę, że dużo osób na to czeka.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do korzystania z naszej platformy usług elektronicznych, który też właśnie teraz w związku z tą zmianą interfejsu użytkownika nazywa się eZUS-em. Także zapraszam do eZUS-u. Dziękuję.
Dziękuję.